Dzień dobry Państwu, witam ponownie na wykładzie z chemii żywności. Witam serdecznie naszych studentów kierunków chemia, kierunków gastronomia i hotelarstwo, studiów stacjonarnych i zaocznych oraz kierunku dietetyka studiów stacjonarnych. Kolejny wykład z chemii żywności, proszę Państwa, dzisiaj dotyczący procesów oksydacji i hydrolizy lipidów w żywności. Proszę Państwa, lipidy jako składniki żywności są takimi specyficznymi, ponieważ ze względu na obecność wiązań podwójnych są składnikami podatnymi na zmiany. I tak jak tutaj mamy pokazane na obrazku, tymi produktami żywnościowymi narażonymi na te zmiany są oczywiście oleje, które są bogate w kwasy jednonienasycone i wielonienasycone. Proszę Państwa, no właśnie tak jak mamy podkreślone tutaj na strukturze kwasu tłuszczowego, tymi krytycznymi punktami struktury są nienasycone wiązania. Będę wyjaśniać dlaczego. I oleje i inne produkty bogate w wielonienasycone kwasy tłuszczowe łatwo ulegają procesom utleniania i hydrolizy. Dlaczego te procesy, dlaczego jest problem z tymi procesami? Ponieważ wpływają one na pogorszenie jakości sensorycznej, czyli obniżenie walorów zapachowych, smakowych, ale również pogorszenie wartości odżywczej i bezpieczeństwa zdrowotnego tych produktów. I te przemiany lipidów dotyczą, one zachodzą w obrębie grupy karboksylowej, tak jak widzicie, drodzy Państwo, C O H, oraz w obrębie łańcucha węglowodorowego, właśnie w, w tych miejscach, gdzie występują wiązania podwójne, czyli wiązania nienasycone. I rozpocznijmy sobie rozważania dotyczące tych problemów zmian oksydacyjnych, hydrolitycznych w lipidach, w żywności właśnie bogatej w związki lipidowe nienasycone, od procesu oksydacji.
Dlaczego w ogóle te procesy zachodzą? A mianowicie tym sprawcą jest po prostu tlen występujący w powietrzu i trudno, trudno tego czynnika uniknąć. I przechowywanie żywności i warunki technologiczne. No i należy czynić wszystko, żeby ograniczać dostęp tlenu do produktów bogatych w związki lipidowe, żeby właśnie ograniczać te zmiany oksydacyjne. Jeżeli chodzi o oksydację, o utlenianie, to są dwa takie procesy, na których narażone są produkty żywnościowe. Autooksydacja, czyli po prostu samoutlenianie, i utlenianie fotosensybilizowane, czyli po prostu fotoutlenianie. I fotoutlenianie to znaczy, że to jest takie utlenianie, w którym tym czynnikiem istotnym będzie dostęp światła. Więc właśnie powiedzmy sobie o tym utlenianiu fotosensybilizowanym. Zachodzi, może zachodzić w oleju zawierającym barwniki chlorofilowe, podkreślam może, ale również barwniki karotenoidowe. Dlaczego? Dlatego, że chlorofil jest tym związkiem, który jest, można powiedzieć, stworzony do pochłaniania światła. Jak wiemy, mam nadzieję, że Państwo pamiętacie z kształcenia na poziomie gimnazjum, szkoły średniej, właśnie chlorofil ten barwnik, który umożliwia proces fotosyntezy. No i właśnie. Barwniki chlorofilowe absorbują promieniowanie na określonej tutaj pokazanej długości fali, ulegają przez to wzbudzeniu do wyższego stanu w wyniku pochłaniania absorpcji energii. No i to wzbudzenie wpływa na reaktywność podwójnych wiązań w kwasach tłuszczowych, które są podatne na procesy oksydacji. No i mm, drodzy Państwo, jak można temu, problem, temu problemowi zapobiegać? Oczywiście yy, ograniczając dostęp światła, yy, czyli pakowanie yy, takich olejów bogatych w chlorofile, czyli olejów typu virgin, w ciemne butelki, małe porcje, to jest, yy, drodzy Państwo, najlepsze rozwiązanie. No i oczywiście przechowywanie z ograniczaniem dostępu światła.
Proszę jeszcze mieć na uwadze, że ten proces jest ograniczany w tych produktach poprzez inne związki, które są przeciwutleniaczami. Także spokojnie możemy takie oleje konsumować, wybierając jako konsumenci właśnie wybieramy małe porcje w ciemnych butelkach i przechowujemy w ciemnej, w ciemnym miejscu, czyli w szafce, raczej nie w lodówce, bo nie ma potrzeby, proszę Państwa. Wtedy zmienia się smak, następuje wytrącanie innych związków, także możemy jako konsumenci wpływać na, co, na znaczące ograniczanie tego procesu utleniania fotosensybilizowanego. Proszę Państwa, i przejdźmy sobie dalej. Proces autooksydacji, który no, jest takim znacznie większym problemem niż y, utlenianie fotosensybilizowane. Autooksydacja, czyli samoutlenianie. Charakterystyczne cechy przemiany nienasyconych kwasów tłuszczowych z tlenem atmosferycznym. Produkty przemian są katalizatorami kolejnych reakcji. No i to jest problem. I to jest problem właśnie, ponieważ pierwsze produkty, które powstaną w wyniku procesu autooksydacji, stają się wolnymi rodnikami. I przejdźmy do etapów autooksydacji. Tak jak powiedziałam, jest to reakcja rodnikowa. Obejmuje ona trzy etapy. Inicjacja, czyli zapoczątkowanie. Propagacja, czyli namnażanie. I terminacja, czyli wygaszanie. No i rozpocznijmy sobie od etapu inicjacji, czyli zapoczątkowania. Proszę zwrócić uwagę na tą reakcję. R H to jest po prostu wzór kwasu nienasyconego, który jest właśnie tą wrażliwą częścią cząsteczki lipidu, zwykle triacyloglicerolu, ponieważ one dominują w żywności jako, jako te główne składniki lipidowe. I ten inicjator powoduje, proszę zwrócić uwagę, co mamy tutaj pokazane na slajdzie, od nienasyconego substratu, czyli nienasyconego kwasu, zostaje oderwany atom wodoru, powstaje wolny rodnik alkilowy, on jest również zwany lipidowym, no i konieczna jest obecność inicjatora. Może to być podwyższona temperatura i inne czynniki również. Ale proszę też zwrócić uwagę, co jeszcze tutaj, drodzy Państwo, dodałam.
Etap, w którym reakcja zachodzi najwolniej, a długość jej trwania jest wyznacznikiem stabilności oksydatywnej tłuszczów. Czyli właśnie dodatek przeciwutleniacza może utrzymywać ten stan oksydacji bardzo długo na etapie inicjacji. Ale niestety, jak ten stan nie zostaje utrzymany, to następuje drugi etap mnożenia, czyli propagacji. No i właśnie, wolne rodniki, które powstały, czyli te rodniki lipidowe R z kropeczką, ta kropeczka świadczy o tym, że mamy na powłoce walencyjnej niesparowany elektron, a jak jest niesparowany elektron, proszę Państwa, no to wtedy taki związek, taka cząsteczka jest bardzo reaktywna. No i wchodzą wtedy te wolne rodniki w reakcję z tlenem i powstają rodniki nadtlenkowe, czyli drugi rodzaj rodnika. Również szalenie reaktywne, jak będę dalej, proszę Państwa, omawiać. Właśnie, te rodniki nadtlenkowe, R O O z kropeczką, czyli znowu ten niesparowany elektron, wychwytują wodór z kolejnej cząsteczki kwasu tłuszczowego i powstają wodoronadtlenki. A grupa metylenowa, z której został oderwany atom wodoru, tworzy nowy rodnik lipidowy, który reaguje z tlenem. Czyli ta reakcja już idzie, można powiedzieć, w dwie strony, tak, dwa rodniki. I tutaj mamy pokazane, drodzy Państwo, na reakcjach. Proszę zwrócić uwagę, powstał ten wodoronadtlenek R O O H i kolejny rodnik lipidowy w pierwszej reakcji mamy pokazane. W drugiej ten kolejny rodnik lipidowy R z kropeczką degraduje kolejną cząsteczkę kwasu tłuszczowego i tak ten proces trwa. Zwykle proces oksydacji nazywany jest takim procesem lawinowym, proszę Państwa, no i to jest bardzo dobra nazwa. No i dalej, niestety, propagacja, czyli namnażanie. Powstały wodoronadtlenek jest związkiem bardzo nietrwałym, ulega rozpadowi. Jak ulegnie rozpadowi, to niestety powstają następne dwa rodniki, z których rodnik O H Jest rodnikiem takim bardzo reaktywnym, rodnik hydroksylowy. No i oczywiście obydwa z tych tutaj wymienionych powodują degradację następną, następnych cząsteczek kwasów, nienasyconych kwasów tłuszczowych, powstawanie następnych rodników lipidowych. I taka kaskada nam powstaje. No ale y, tych rodników już sporo wymieniłam. I tutaj jeszcze chciałabym pokazać tlen w stanie singletowym, czyli jako kolejny rodnik, który powoduje również degradację nienasyconych y, substratów. Tutaj mamy pokazane na przykładzie y, kwasu linolowego. Y, Proszę zwrócić uwagę, ostatnim produktem, ostatnimi produktami jest rodnik alkoksylowy i rodnik hydroksylowy. No i zakończenie. Czy może powstać pytanie, kiedy wreszcie skończy się ta degradacja tych nienasyconych cząsteczek lipidowych, a mianowicie, kiedy tworzą się nierodnikowe produkty, które nie mogą inicjować ani propagować reakcji. No i te nierodnikowe produkty mogą powstawać w wyniku różnych reakcji, czyli tworzenia się rodnikowych form i powstawania nierodnikowych, na przykład węglowodorów, hydroksypochodnych, czyli alkoholi, jak Państwo popatrzycie na grupę funkcyjną, ale też dimery, polimery i inne związki. I co to będą za produkty? Wcześniej powiedzieliśmy sobie, że produktem tego wczesnego etapu jest, są wodoronadtlenki. Tutaj mamy wiele różnych produktów. A mianowicie są to wtórne produkty oksydacji lipidów, ponieważ one powstają z tych produktów rodnikowych. Dlatego zostały nazwane produktami wtórnymi. Proszę zwrócić uwagę na grupy związków. Węglowodory, aldehydy, ketony, estry, etery, laktony, alkohole. Wiele z nich ma intensywny zapach, niepożądany, to są niepożądane nuty zapachowe i zmiany oksydacyjne objawiają się właśnie niepożądanym zapachem rozkładu tłuszczu, ale również i w produktach żywnościowych.
I tak trzy zdania podsumowania na tą chwilę te procesu autooksydacji. Tworzenie rodnika lipidowego. Następnie druga, druga ważna taka cecha procesu autooksydacji. Najłatwiej oderwaniu ulega atom wodoru od grupy metylenowej zlokalizowanej pomiędzy dwoma wiązaniami podwójnymi w konfiguracji cis. Czyli konfiguracja trans będzie tutaj na te zmiany znacznie, znacznie odporniejsza. No i różnice w samoutlenianiu kwasów jednonienasyconych i wielonienasyconych, co to oznacza? A mianowicie kwas alfa-linolenowy, który ma trzy wiązania nienasycone, utlenia się dwa do czterech razy szybciej niż kwas linolowy, posiadający dwa wiązania nienasycone. Natomiast linolowy utlenia się dziesięć do czterdziestu razy szybciej niż kwas oleinowy, posiadający jedno wiązanie nienasycone. Kwas oleinowy jest dość stabilny, jeżeli chodzi o procesy autooksydacji. To tak chciałabym tutaj dodać, właśnie z tego powodu. No i zagrożenie dla zdrowia. Właśnie dlaczego mówimy o procesie autooksydacji, dlaczego jest to taki problem? Ponieważ spożycie produktów autooksydacji utleniania lipidów, z których tutaj wymieniam te takie najczęściej powstające w żywności, ale też i najbardziej toksyczne, aldehyd mrówkowy, aldehyd octowy, akroleina, dialdehyd malonowy. Akroleina ma aż te dwa wiązania nienasycone, proszę zwrócić uwagę. Przyczyniają się one do rozwoju stanów zapalnych, artretyzmu, starzenia organizmu, miażdżycy naczyń krwionośnych, cukrzycy. No, w efekcie uznawane są też jako czynniki rozwoju chorób nowotworowych. Także no, trzeba uważać ze spożyciem tłuszczów utlenionych. Wśród tych wymienionych produktów utleniania autooksydacji lipidów, przypominam, wtórnych produktów utleniania, zwróciłabym jeszcze uwagę na dialdehyd malonowy. O, dialdehyd malonowy to jest też, on powstaje w wyniku różnych zaburzeń metabolicznych w organizmach, chorób jak na przykład cukrzyca.
jak również w trakcie utleniania tłuszczów żywności. Drodzy Państwo, kwaśne środowisko na przykład sprzyja też powstawaniu tego, nie tylko podwyższona temperatura, ale również kwaśne środowisko. No i mamy tutaj wymienione, wymieniony ten negatywny wpływ spożycia i powstawania dialdehydu malonowego w organizmie człowieka, a mianowicie uznawany jest jako czynnik starzenia organizmu. No i jeszcze tutaj działanie cytotoksyczne, mutagenne, kancerogenne wymieniłabym, ponieważ modyfikuje właściwości fizyczne błon komórkowych, powoduje naruszenie tej dwuwarstwowej struktu- ochronnej struktury błon komórkowych. Drugi typ procesu dotyczy fragmentaryzacji chemicznej tłuszczu, fragmentaryzacji tej podstawowej jednostki lipidowej, która występuje w żywności, a mianowicie triacylogliceroli. Czynnikiem sprawczym jest woda wprowadzana do tłuszczu wraz z produktem. I produkty hydrolizy tego rozkładu tej podstawowej jednostki lipidowej, czyli triacylogliceroli, to wolne kwasy tłuszczowe. Jak Państwo sobie popatrzycie na, na tą strukturę, właśnie mamy reszty kwasów tłuszczowych, czyli te, y, te jednostki, z których powstają wolne kwasy tłuszczowe, y, glicerol, ale też ten triacyloglicerol może się rozpadać na diglicerydy i monoglicerydy. No i kiedy ten proces zachodzi? A mianowicie czynnikiem sprawczym jest i woda, obecność wody i podwyższona temperatura, czyli proces smażenia, zarówno tego płytkiego, jak i głębokiego. O głębokim będę zanurzeniowym mówiła za chwilę. Proszę zwrócić uwagę, na tym obrazku mamy pokazany proces smażenia. I jak smażymy kotlecika, rybę czy, czy inny produkt, po pewnej chwili pojawia się pienienie tłuszczu smażalniczego. O czym świadczy pienienie tłuszczu smażalniczego? O tym, że powstały alkaliczne mydła z kationów sodu i z wolnych kwasów albo kationów potasu i wolnych kwasów tłuszczowych. Po pewnym czasie, jak, sobie, jak Państwo zaobserwujecie przy najbliższym smażeniu, To pienienie zanika. To znaczy, że wszystkie wolne kwasy tłuszczowe przereagowały z kationami sodu i potasu. I ten proces hydrolizy zaszedł bardzo intensywnie. Tutaj jeszcze pokazuję dwie reakcje, właśnie to zmydlanie, czyli najpierw pierwszy etap hydrolizy, drugi zmydlania, powstawanie w tym przypadku mydeł sodowych, tak jak podczas smażenia kotlecika z mięsa. I teraz przejdźmy, jeszcze chciałabym tutaj uzupełnić, że w odróżnieniu od powstających produktów oksydacji, produkty hydrolizy nie są toksycznymi produktami dla zdrowia człowieka. Problem jest oczywiście z glicerolem, ale porównując skalę szkodliwości, to tutaj hydroliza jest takim łagodniejszym procesem. Teraz zajmijmy się rozkładem tłuszczu podczas procesu smażenia potraw. Smażenia zanurzeniowego. Tak jak mamy pokazane, zwracam uwagę na smażenie frytek przede wszystkim. I czynnikami tutaj są wysoka temperatura, tlen atmosferyczny, para wodna pochodząca ze smażonego produktu. I przemianom ulega nie tylko tłuszcz, ale i produkty, które są poddawane procesowi smażenia. To będą takie lubiane przez konsumentów rea- przemiany, reakcje Maillarda. Będę jeszcze o nich mówiła, ale to, to znacznie później. I przejdźmy teraz do rodzaju przemian takiego tłuszczu w procesie smażenia zanurzeniowego. Proszę zwrócić uwagę. Utlenianie, ale również i polimeryzacja. Na, zwracam uwagę na to słowo. Polimeryzacja oksydacyjna. Czynnikiem katalizującym jest tlen. I jakie powstają produkty? Wodoronadtlenki jako te produkty pierwotne, bo one zawsze będą tymi pierwszymi produktami procesu oksydacji. Związki lotne to, to już są produkty wtórne. Yy, ale opisałam je tu inaczej, bo właśnie to są te produkty, które wpływają na ten niepożądany zapach tłuszczu smażelniczego. Niepożądany, no, zupełnie nieakceptowalny. Aldehydy, ketony, głównie te dwa, te dwa, te dwie grupy związków. Węglowodory niestety za, na zapach nie wpływają, ale mają duże takie szkodliwe działanie. I Kolejna ta grupa związków, jak zwrócimy uwagę na słowo polimeryzacja oksydacyjna, to są monomery, dimery, trimery, wyższe polimery, które pozostają we, fryt-, we fryturze, no i niestety one też no, dostają się do produktu. To one powstają właśnie wskutek użytkowe, użytkowania tłuszczu smażalniczego. Drugi typ przemian, hydroliza. I tutaj nie mamy żadnych różnic w odniesieniu do tego, co powiedziałam wcześniej. Czynnikiem katalizującym jest woda parawodna, a produktami wolne kwasy tłuszczowe, diacyloglicerole, monoacyloglicerole. Oczywiście mydła będą sodowe, potasowe, ten proces pienienia. I trzeci typ procesu wynika z przemian termicznych, polimeryzacja i cyklizacja. Tutaj czynnikiem jest wysoka temperatura. I mamy związki cykliczne powstające z kwasów wielonienasyconych, dimery, polimery kwasów. No i, i to są właśnie wszystko związki, które negatywnie wpływają na zdrowie. Oksydacja tłuszczu w procesie smażenia. Oczywiście zależy od wielkości powierzchni dostępu tlenu do tłuszczu. Czyli żeby ten proces ograniczać, należy ograniczać dostęp, dostęp tlenu do, do, do frytury, do smażonego produktu. Przemiany prowadzą do powstania szkodliwych produktów dla zdrowia. No i właśnie, z wodoronadtlenków powstają aldehydy, ketony, które powodują pogorszenie smaku i zapachu, ale również następuje pociemnienie barwy, które też jest właśnie wskaźnikiem daleko posuniętych zmian w tłuszczach. I jeszcze, drodzy Państwo, jak wygląda taki przebieg zmian w procesie smażenia. Najpierw okres indukcyjny, czyli gromadzenie się wodoronadtlenków, pochłanianie tlenu. Następnie okres gwałtownego pochłaniania tlenku, tlenu i intensyfikacji powstawania nadtlenków.
Następnym etapem, etapem jest okres rozpadu wodoronadtlenków, zmiany smaku, zapachu i barwy. I tak naprawdę absolutnie już nie możemy tego tłuszczu dalej użytkować. I czwarty etap, okres polimeryzacji, kondensacji, wzrost lepkości tłuszczu, dalsze pociemnienie, powstają polimery proste, cykliczne, szkodliwe dla zdrowia. I no, nie można nie wspomnieć o szkodliwości tłuszczów utlenionych i termicznie zmienionych, a mianowicie powstają wodoronadtlenki epoksydy, z których dalej powstają produkty polimeryzacji, cyklizacji. I jak wpływają te związki na zdrowie, czyli te wtórne produkty polimeryzacji, cyklizacji. Uszkodzenia błon komórkowych struktur wewnątrzkomórkowych, blokowanie enzymów, przyczyniają się do rozwoju miażdżycy, nowotworów, zubożanie organizmu witaminy A i E. Nie są one wchłaniane, oddziałują toksycznie poza przewodem pokarmowym, obniżają znacznie strawność tłuszczów i powodują zaburzenia żołądkowo-jelitowe również, dlatego też. I podsumowując, procesy oksydacyjne są reakcjami powszechnie zachodzącymi w żywności zawierającej lipidy. Zwracamy uwagę na oleje bogate w kwasy wielonienasycone. Ich przebieg jest skomplikowany, zależy od wielu czynników i produkty oksydacji obniżają wartość żywieniową żywności, mają konsekwencje zdrowotne dla dla konsumentów. Toksyczność utlenionych tłuszczów związana jest z obecnością wtórnych produktów wykazujących aktywność biologiczną. Bardzo dziękuję.